Jak tylko dowiedziałam się, że Agnieszka postanowiła zrezygnować, no to chciałam zrobić wszystko, żeby może się udało.
Daria, ramówka T V N-u, no i ty jako główna, no myślę, mogę tak powiedzieć, główna gwiazda y, Ameryki Express, jak ty się czułaś, wylatując y, tam y, do, do, na program?
Ja przede wszystkim czułam się bardzo podekscytowana, dlatego że taki program to było od zawsze moje marzenie, więc jak tylko dowiedziałam się, że Agnieszka postanowiła zrezygnować, no to chciałam zrobić wszystko, żeby może się udało. Natomiast y, przede wszystkim jest to niezwykła ekscytacja, bo to jest taka chęć przeżycia przygody razem z uczestnikami, którzy no, rzeczywiście mają tam ciężki orzech do zgryzienia. I powiem szczerze, pierwszy raz naocznie mogłam to zobaczyć, bo w telewizji tego tak nie widać i podziwiam ich wszystkich. Naprawdę. Y, cała ta grupa wyszła ze strefy swojego komfortu i pokonała siebie. Ja myślę, że życie można podzielić przed tym programem i po.
No właśnie, bo wspomniałaś o tym, y, że zrobisz wszystko, żeby zastąpić, y, y, żeby zgarnąć tę schedę, że tak powiem, po, po Agnieszce i, i co, co miałaś na myśli? Co takiego zrobiłaś? Nie wiem, na casting poszłaś, rozmawiałaś z, z produkcją, z panem Edwardem?
Nie, ja w życiu właśnie nie chciałam zastąpić Agnieszki, dlatego że Agnieszka jest e, niezwykle utalentowaną dziennikarką, którą podziwiam i jak, w, jak myślałam sobie o tym, że pojadę do tego programu, stwierdziłam, że trzeba stworzyć zupełnie nową postać, bo to nie będzie szans w ogóle, żeby jeden do jeden to odtworzyć i dorównać, więc ja postanowiłam, że po prostu edycja z Agnieszką były takie, a moje po prostu, moja będzie inna.
A czy w jakikolwiek sposób kontaktowałaś się z nią, nie wiem, pytałaś jakieś rady, y, prosiłaś o, o jakieś komentarze, że nie wiem, mogła ci powiedzieć, że słuchaj, uważaj na to, uważaj na to, wspieraj uczestników w taki sposób, a nie inny.
Nie, nie kontaktowałam się z Agnieszką, dlatego że zaraz później, zaraz chwilę później Agnieszka przeżyła w życiu bardzo dużą tragedię, dlatego poradziłam, musiałam sobie poradzić sama.
No właśnie, jak y, pomagałaś uczestnikom tam na miejscu? Czy w jakikolwiek sposób to robiłaś?
No czasem byliśmy tak odizolowani, że mogłam pomagać im tylko miną. To jest tak zwana dobra mina do złej gry, ale wiem, że czasami nawet empatyczne spojrzenie dużo znaczy. Sama byłam uczestniczką takiego programu, więc wiem, jak ciężko jest, e, jak czasami jest ciężko.
Wygrał twój faworyt?
Nie, oni wszyscy są moimi faworytami.